Od własnego akwarium dla mrówek za jedyne 20 zł po mini motorówkę do wanny napędzaną wkładem do świeczki. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was listę 10 ciekawych gadżetów i zabawek do eksperymentowania. Jak zwykle, jeśli któryś z nich by się Wam bardzo spodobał, link do niego i innych znajdziecie w opisie pod tym filmem. Numer 10. Kuli plazmowej chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Każdy chciał to kiedyś mieć, ale założę się, że większość nigdy nie miała okazji. Czas zrealizować swoje dziecięce marzenia, a przynajmniej sprawić sobie coś, co skutecznie zajmie Wam czas, na przykład w oczekiwaniu, aż aktualizacja Windowsa w końcu się wyłączy. Wyładowania elektryczne podążające za waszymi palcami to naprawdę coś, z czego trudno spuścić wzrok. Numer 9. Mały, niedrogi gadżet, a ile daje frajdy, czyli pryzmat. Szklana lub plastikowa bryła używana na przykład do produkcji lornetek, dzięki której zmienicie kierunek fal świetlnych, innymi słowy załamiecie światło, niczym rudego w pierwszym dniu szkoły, oraz rozszczepicie je, niczym sklejone usta po lodziku. Zaświećcie latarką z jednej strony i stwórzcie tęczę w swoim własnym pokoju. Numer 8. Ostatnio bardzo modne są akwaria dla mrówek. Czy wiecie, że możecie sprawić sobie jedno już za 20 zł? I to nie byle jakie, bo zrobione z przezroczystego żelu zamiast piasku, dzięki czemu możecie dokładnie obserwować, co tam się wyprawia w środku. Po prostu złapcie kilka mrówek z dworu, włóżcie do środka i patrzcie, jak zaczynają kopać. Numer 7. Chcecie poczuć się jak Robocop? Jesteście fanami chwytaka? Na pewno spodoba Wam się ta zabawka. Chwytak w kształcie prawdziwej dłoni, którą możecie chwytać rzeczy na odległość. Nawet nie wiecie, jakie to jest użyteczne. Szczególnie kiedy na przykład leżycie w łóżku albo macie laptop na kolanach i potrzebujecie czegoś z szafki, ale nie chce Wam się wstawać, odkładać komputer na bok i tak dalej. Od około 2 tygodni mam podobną zabawkę u siebie w domu i już po prostu nie wyobrażam sobie bez niej życia. Numer 6. Model anatomiczny człowieka. Nie tylko dla studentów medycyny. Przy czym rodzajów takich modeli macie dosłownie setki. Myślę, że to całkiem fajna sprawa mieć coś takiego u siebie na biurku, szafce, chociażby jako dekorację. Także jak będzie was coś bolało, będziecie potrafili wskazać gdzie. Poza tym, skoro niektórzy mają w pokoju globus będący mapą świata, dlaczego nie mieć modelu będącego mapą człowieka? Numer 5. Toż to ciekawe, a mianowicie zestaw teleskopowo-mikroskopowy. Prawdziwy mikroskop do podglądania mikrożyjątek, który kiedy się wam znudzi, bez problemu możecie przekształcić w prawdziwy teleskop do patrzenia w gwiazdy lub okna sąsiadów. Nie jest to może super profesjonalny sprzęt, bardziej do zabawy, ale swoje parametry ma. Mikroskop powiększa nawet 450 razy, podczas gdy teleskop razy 40. Wyobraźcie sobie księżyc na niebie 40 razy większy. Naprawdę jest co oglądać. Numer 4.
Kolejna fajna zabawka do eksperymentowania, którą pewnie nieraz widzieliście nad morzem na straganach z pierdołami. To jednak nie jest taka pierdoła. Kiedy ptak tego typu trafił w moje ręce, bez skojarzeń, nie mogłem przestać się nim bawić przez kilka dni. Wciąż bez skojarzeń. Jest on tak fantastycznie wyważony, że opierając go zaledwie dziobem o dołączoną piramidę, czy róg stołu, czy nawet wasz palec, utrzymuje on idealnie poziomą pozycję i nie ma opcji, aby się z niego zsunął. Numer 3. Następny gadżet, na który naprawdę miło popatrzeć, szczególnie na żywo, czyli urządzenie, które zrobi z waszego długopisu lewitujący długopis. Składa się z 4 magnesów jako podstawek oraz 2 kolejnych, które nakładacie na swój pisak, a następnie dosłownie zawieszacie w powietrzu nad podstawką. Numer 2. Hologram 3D w waszym własnym domu z użyciem telefonu komórkowego? Czemu nie? Potrzebujecie tylko takiego prostego urządzenia, które nakładacie na smartfona, na którym puszczacie specjalne holograficzne wideo bez problemu do znalezienia na YouTubie. Numer 1. I na koniec coś z powerem, czyli Powerboat, motorówka napędzana nie zgadniecie czym, chociaż powiedziałem na początku, zwykłą świeczką. A właściwie to parą wodną, gdyż wspomniana świeczka tylko nagrzewa wodę w specjalnym słoiczku, a gdy ta paruje, odpycha łódź w przeciwnym kierunku. To tak jakbyście nie mieli co robić w swojej wannie. Okej, tym pływającym jak glonojady godlewskie w akwarium akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, m.in. 10 nietypowych ogłoszeń o pracę. Jeszcze raz pamiętajcie, że linki do produktów z dzisiejszego odcinka znajdują się w opisie pod filmem. Zapraszam Was jeszcze na najnowszą animację na kanale Polish Sausage, na mój prywatny Instagram, oficjalny sklep z koszulkami. Wszystkie linki w opisie. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia jutro. Cześć!